Siłownia niszczy plecy. Jeśli pójdziesz na siłownię, to gwarantuję, że po kilku miesiącach skończysz na wózku. Lub ewentualnie pod żadnym pozorem nie wolno iść na siłownię, bo tam chodzą tylko sami psychopaci i ogólnie siłownia niszczy plecy. I gwarantuję Ci, że każdą z tych tutaj opcji znasz, bo jest to coś, co jest cały czas mówione na każdej imprezie rodzinnej przez Twoje ulubione ciocie i wujków. Natomiast czy siłownia realnie niszczy plecy i czy powoduje kontuzję? Oczywiście nie. A co więcej, powiem Ci, że trening siłowy może być jednym z lepszych narzędzi do tego, aby się naprawić, aby pozbyć się bólu i aby zachować zdrowie, siłę i sprawność na kolejne lata, co chociażby widać po moich klientach, o których możesz tutaj sobie teraz chwilę posłuchać.
Yy, No, główny problem był z rwą kulszową. Praktycznie przyszedłem do Ciebie prosto ze szpitala. Byłem w takim stanie, że nie mogłem zrobić kroku do przodu. No, po siedmiu latach yy, nie doskwiera mi w żaden sposób ból lędźwiowy, funkcjonuje normalnie, yy, rewelacja.
Ból pleców, odcinek szyjny, piersiowy, kręgosłupa, rwy kulszowe, także ogólnie takie problemy związane z bólem. Ale to, z czym się najbardziej zmagałem, to wszystko odeszło. Miałem takie problemy, że ja nie mogłem wstać rano z łóżka.
Mhm.
A dzisiaj nie ma takiego tematu. Kilogramy leków pochłaniałem. Dzisiaj ja nie pamiętam, kiedy brałem tabletkę przeciwbólową.
Brak siły, taka słabość fizyczna i y, bóle w kręgosłupie.
Mhm. I czy udało się coś z tym zrobić?
Tak, w zasadzie od kiedy ćwiczymy razem, y, nie boli mnie w zasadzie nic i no, siła jest zdecydowanie większa.
I dzisiaj pokażę Ci prostą ścieżkę, jaką ja używam w pracy z klientami, którzy przychodzą do mnie z bólem pleców. Pokażę Ci kilka naprawdę fajnych ćwiczeń, opiszę, jak je wykonywać, więc lecimy dalej do tego filmu i gwarantuję Ci, że potem dowiesz się, co możesz zrobić, jeśli bolą Cię plecy, a także powiem Ci o tym, jakich tutaj popularnych błędów unikać. I tu musimy sobie kilka takich bardzo ważnych rzeczy jeszcze na początek dodać. Przede wszystkim będzie kluczowe to, jak dobierasz poszczególne ćwiczenia, ile tego robisz i jak to robisz. Jeśli teraz na przykład sobie stwierdzisz, że idziesz na siłownię, napalisz się na filmiki Ronniego Colemana, który podnosi ogromne ciężary, to gwarantuję Ci, że takie podejście raczej Ci pleców nie naprawi, a spowoduje, że po chwili będziesz w jeszcze gorszym stanie niż jesteś teraz. Tak więc tutaj dobór ćwiczeń, ich jakość będzie kluczowa, jeśli chcesz sobie zbudować silne plecy. Druga sprawa to będzie bardzo ważny fakt, że jeśli chcesz mieć zdrowe, silne plecy, to nie możesz opierać się tylko i wyłącznie na samym rozciąganiu. Z tego, co ja widzę często, to właśnie ludzie, którzy mają ból pleców, próbują szukać jakichś różnych ćwiczeń, które mają im rozciągnąć te plecy, rozciągnąć mięśnie przykręgosłupowe i to wszystko może być spoko, jako taki doraźny środek. Natomiast jeśli chcesz pozbyć się bólu na stałe, to trzeba przede wszystkim sobie wzmocnić wszystkie te mięśnie, które masz dookoła kręgosłupa. Nazywa się je popularnie tak zwanym korpusem, czyli mięśnie core.
I dopóki nie zbudujesz tutaj odpowiedniej siły w tych mięśniach, to raczej wątpię, żeby udało się na stałe pozbyć bólu pleców. I co ważne, z tego co ja zauważyłem, to ludzie często boją się w ogóle podnosić ciężarów, bo myślą, że to z automatu im te plecy uszkodzi. E, raczej tak się nie stanie, jeśli tylko podchodzisz z głową. Natomiast jeśli chcesz zbudować plecy, które będą właśnie silne i zdrowe, to moim zdaniem używanie ciężarów będzie niezbędne do tego, aby na wszystkich tych mięśniach po pewnym czasie po prostu wymusić dalszy progres, bo możemy opierać się tylko i wyłącznie na samym rozciąganiu, potem na elementach treningu z masą własnego ciała, ale przychodzi moment, gdzie to wszystko już będzie po prostu zbyt małym bodźcem, aby dalej móc zbudować siłę tutaj na korpusie i na mięśniach brzucha. Stąd też wtedy używanie ciężarów zewnętrznych, na przykład hantle, ketle, sztangi, będzie niezbędne. Kolejną kwestią, która jest bardzo ważna, to będzie także balans pomiędzy siłą mięśni, które masz z przodu ciała, a tymi, które są z tyłu ciała. I jeśli chodzi o ból pleców, to jednym z takich częstych zaleceń jest to, żeby wzmacniać brzuch, bo silny brzuch z automatu równa się temu, że plecy nie bolą. I to oczywiście po części tylko może być prawdą, ale jednak nie zawsze, bo jeśli chcemy mieć silne plecy, jeśli chcesz być każdego dnia sprawny, zdrowy i żyć bez bólu, to kluczowe będzie to, aby wzmocnić, tak jak mówiłem wcześniej, wszystko dookoła Twojego brzucha. I tutaj mam na myśli poza tylko mięśniami brzucha, mięśniami skośnymi, także prostowniki grzbietu, mięśnie czworoboczne lędźwi, dwugłowe uda, pośladki. Jak ja podchodzę do treningu osób, które przychodzą do mnie z bólem pleców. Tutaj mamy kilka kroków, które trzeba sobie na początek wykonać. Ja sam osobiście zawsze taką osobę staram się ocenić, gdzie ma poszczególne napięcia mięśniowe, które warto byłoby troszkę sobie rozpracować, nad czym trzeba pracować w kontekście rozciągania, a co trzeba wzmocnić. Tutaj z reguły, z tego co ja zauważyłem, to problematyczne są uda, a dokładnie ich przód i tył, czyli mięśnie czworogłowe i mięśnie dwugłowe, które są z reguły bardzo mocno spięte i nad tym warto pracować. Natomiast to nie zmienia faktu, że staram się maksymalnie szybko przejść do momentu, kiedy zaczynamy już taką osobę wzmacniać, bo reguła mówi o tym, że najpierw musimy dany mięsień rozluźnić, potem go rozciągnąć, a potem trzeba go jeszcze wzmocnić. A wiele osób jakby pomija tą ostatnią część, czyli ten etap, gdzie trzeba go wzmocnić, bo to jest ogólnie najmniej przyjemne, ale zarazem najbardziej wartościowe. Stąd też ja opieram się w takim pierwszym etapie na tak zwanej Wielkiej Trójcy McGilla. Jest to zestaw trzech ćwiczeń, które wymyślił profesor McGill, które mają pomóc w eliminacji bólu pleców i będą one się skupiały na tym, aby wzmocnić cały korpus, zbudować taką bazową siłę w tych mięśniach.
Za chwilkę Ci ten zestaw poszczególnych ćwiczeń oczywiście pokażę i wyjaśnię, co i jak robić. Natomiast co tutaj będzie ważne, to fakt, że ja osobiście staram się trzymać ten zestaw tak maksymalnie trzy do pięciu tygodni u danej osoby, bo widzę, że po tym czasie on już staje się po prostu zbyt lekki i że musimy dodać inne elementy, aby dalej móc tą osobę wzmacniać i rozwijać. Tak więc to jest jak dla mnie spoko na start. Jeśli chodzi o wielką trójcę McGilla, to mamy tutaj trzy rzeczy, które warto wykonać. Na początek zaczniemy sobie od ćwiczenia, które nazywa się psem gończym. I tutaj będziemy sobie już wzmacniali po części mięśnie brzucha, mięśnie prostowniki grzbietu, mięśnie pośladków i mięśnie dwugłowe uda. Wykonanie tego jest dość proste, ale mamy kilka elementów, na które tutaj warto będzie sobie uwagę zwrócić. Zaczynamy z pozycji na czworaka, gdzie podnosisz sobie do przodu jedną rękę i nogę przeciwną dajesz do wyprostu. I teraz staram się tą pozycję chwilkę sobie przytrzymać, po czym zmieniam rękę, nogę i robimy to samo na drugą stronę. Tutaj idealnie byłoby sobie zawsze przytrzymać daną pozycję około pięć sekund do nawet dziesięciu. Skup się na tym, aby utrzymać napięte mięśnie pośladków, czyli wyobraź sobie, że tylnią nogę cały czas pchasz lekko w taką niewidzialną ścianę, którą masz z tyłu, a także, że ręka idzie cały czas do góry, a nie, że tylko ona sobie tutaj wisi lekko podniesiona w powietrzu. I numer dwa to będą brzuszki McGilla, czyli tutaj już, jak mówi sama nazwa, będziemy skupiali się na tym, aby wzmocnić mięśnie proste brzucha. I teraz tak, co będzie ważne, twoje dłonie muszą być położone pod odcinkiem lędźwiowym, tak aby go tutaj w pełni wystabilizować. Jedną nogę mam zgiętą, a nogę drugą mam prostą. I teraz z tej pozycji lekko do góry podnoszę łokcie, tak aby na nich się nie podnosić. Próbuję podnieść do góry barki i głowę. Tak samo jak to było wcześniej, przytrzymuję sobie około pięć sekund do nawet dziesięciu, po czym opuszczamy. I potem znowu. Idę do góry, przytrzymuję sobie pięć sekund do dziesięciu. Opuszczamy. Jak zrobię osiem razy, zamieniam nogi i to samo sobie wykonuję na drugą stronę. Numerek trzy to będzie deska boczna, która nam oczywiście wzmocni mięśnie skośne brzucha. I tutaj ja widzę jeden taki problem, bo w oryginale mamy zaleconą taką deskę zwykłą.
Czyli w ten sposób. <clears throat> Natomiast zauważyłem, że dla wielu osób, które nie robiły wcześniej w ogóle nic, ta wersja jest na początku zbyt trudna, stąd też często proponuję wersję łatwiejszą, którą wykonuje się na zgiętych kolanach. I dla mnie taka wersja właśnie bazowa to będzie deska boczna, którą wykonuję na zgiętych kolanach, co zmniejsza mi dźwignię, która jest na mięśniach brzucha i cały ten ruch upraszcza. I tutaj po prostu muszę spiąć brzuch, napiąć pośladki. Staram się także podnieść bark lekko do góry, żeby go zbyt mocno nie obciążać. I wytrzymuję sobie w takiej pozycji na początek sekund na przykład piętnaście, a potem coraz więcej, tak żeby dojść sobie do nawet trzydziestu sekund na każdą stronę. I w chwili, kiedy to będzie już zbyt łatwe, to mogę sobie przejść dopiero później do takiej już wersji pełnej, którą wykonam właśnie na nogach prostych. I tutaj tak samo zaczynam sobie od takich sekund na przykład dziesięciu, piętnastu i z czasem próbuję sobie dojść do nawet jednej minuty wykonywanego tego ćwiczenia na każdą stronę. I do samej wielkiej trójki ja jeszcze z reguły dodaję jedną bardzo ważną rzecz, czyli taką wstępną wersję wyprostu biodra, gdzie będziemy już angażowali troszkę mocniej pośladki, które będą później kluczowe w kontekście treningu siłowego, a które też trzeba wzmacniać. Tak więc taka najprostsza wersja wznosu biodra, którą wykona dosłownie każdy, to w leżeniu staram się świadomie napiąć mięśnie brzucha, po czym podnoszę do góry biodro, przytrzymuję sobie to około sekundy dwóch i wracam na podłogę. To jest wersja bazowa, najprostsza. Jeśli by to już było dla Ciebie zbyt łatwe, to możesz sobie to utrudnić, chociażby przez to, że dasz jedną nogę do góry i wykonasz w ten sposób każdy poszczególny wznos. Dzięki temu już sobie wzmocnisz te pośladki tak wstępnie. Kolejna sprawa to wzmocnienie mięśni, które są z przodu uda. Mam na myśli dokładnie zginacze biodra, które po pierwsze są często bardzo mocno przykurczone, ale co ważne, mało kto je wzmacnia, a jest to kluczowe, aby one nie były cały czas spięte. Tak więc, jeśli już sobie je troszkę rozluźnisz i porozciągasz, to potem warto będzie je także wzmocnić poprzez taki chociażby prosty ruch, jakim będą wznosy nogi w siadzie prostym. Tutaj staram się utrzymać plecy proste i myślę o tym, że głową idę sobie cały czas w kierunku do sufitu. Nie chcę robić tego w pozycji zgarbionej, bo nie ma to większego sensu. Będąc wyprostowanym, staram się podnieść nogę do góry. Tutaj idealnie jest sobie zrobić pauzę, po czym opuszczam i robię to samo na nogę drugą.
Podnoszę, przytrzymuję chwilkę i opuszczam. I to tak gwarantuję, u mnie wydaje się to banalnie proste, ale w przypadku większości moich klientów jest to na początku naprawdę walka o życie. Jeśli by to było u Ciebie w tej wersji zbyt trudne, to możesz zrobić to w sposób łatwiejszy, odginając sobie całe ciało lekko do tyłu. Tutaj to będzie teraz dużo prostsze. Jeśli to już będzie dla Ciebie w miarę ok, to wtedy dopiero dajesz sobie te ręce do przodu, do tego, co było w wersji tej ogólnej. Jeśli to byłoby tak dla Ciebie zbyt łatwe, to możesz sobie to wykonać po prostu dając dwie nogi do góry jednocześnie. Cały czas wiedziałem o tym, że o czym zapomniałem i zapomniałem nagrać końcówki do tego filmu, tak więc muszę ją teraz zrobić w domu. I tutaj ten film to jest część pierwsza tego wątku. Tu macie takie mega podstawy, które są dobre na start, a w tygodniu kolejnym nagram film, gdzie będzie kontynuacja poszczególnych ćwiczeń i tam już Wam pokażę, jak możemy dalej sobie robić progres i jakie warto tutaj dodać elementy z takiego już stricte treningu siłowego. Tak więc w tym odcinku to wszystko i temat będzie kontynuowany w przyszłą niedzielę. Ja dziękuję za uwagę w tym tutaj dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że on Ci się przyda. Daj znać, które z tych ćwiczeń znałeś, a którego nie znałeś. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.